Ze studia Voice House World in Brief Jarosław Kuźniar. Putin odrzucił propozycję bezwarunkowego zawieszenia broni. To była wspólna propozycja przywódców Ukrainy, Polski, Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii. Poparły ją także U S A. Zamiast tego Putin zaproponował bezpośrednie rozmowy pokojowe w Stambule. W odpowiedzi prezydent Zełenski poleciał do Turcji na negocjacje. Sugerował, że chce rozmawiać o pokoju tylko z Putinem osobiście. Oświadczył, że oczekuje, że Rosja zgodzi się na trwałe zawieszenie broni i podkreślał, że brak obecności Putina powinien skutkować kolejnymi sankcjami nałożonymi na Rosję przez U S A i Unię Europejską. Kreml ogłosił skład rosyjskiej delegacji na rozmowy w Turcji, ale bez Putina. Zamiast niego mają pojawić się między innymi jego główny doradca, wiceszef M S Z czy szef Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych. Wbrew wcześniejszym spekulacjom w Stambule nie pojawi się także Donald Trump. Będą go reprezentować jego specjalni wysłannicy do spraw Bliskiego Wschodu i Ukrainy. Kryzys polityczny we Francji. Nowa jego odsłona. Premier Bayrou stanie przed parlamentarną komisją śledczą w sprawie przemocy w prywatnej szkole katolickiej, do której chodziły jego dzieci. Świadkowie mówią, że Bayrou wiedział o nadużyciach. On sam temu zaprzecza. Jego udział w aferze wywołuje jednak duże oburzenie we Francji. Szkoła, która znalazła się w centrum afery, jest jedną z najbardziej prestiżowych placówek edukacyjnych w kraju. Jej wychowankowie oskarżają kadrę nauczycielską o bicie, poniżanie i molestowanie uczniów. Praktyki te mają sięgać nawet połowy dwudziestego wieku. Sam Bayrou miał się o tym dowiedzieć jeszcze w latach dziewięćdziesiątych, kiedy był ministrem oświaty. Afera wokół szkoły zbiega się w czasie z bardzo niskimi notowaniami premiera Francji i dodatkowo obniża jego wiarygodność. Potencjalnie może stać się powodem przyznania wotum nieufności jego rządowi. Raport Komisji Śledczej w sprawie przemocy w szkołach ma być opublikowany w czerwcu. Bojownicy kurdyjscy rozwiązali swoją partię po prawie pięćdziesięciu latach. To oznacza koniec walk o niepodległy Kurdystan i zakończenie wojny z Turcją, Irakiem i Syrią. Od lat osiemdziesiątych zeszłego wieku zginęło w niej co najmniej czterdzieści tysięcy ludzi. Partia Pracujących Kurdystanu uznawana była za organizację terrorystyczną między innymi przez Turcję, Unię Europejską i Stany Zjednoczone. Decyzja o rozwiązaniu partii zapadła pod wpływem apeli jej szefa Abdullaha Öcalana. W lutym tego roku wezwał bojowników do złożenia broni i zakończenia działalności organizacji. Öcalan odbywa karę dożywotniego więzienia w Turcji. Tamtejsze służby aresztowały go dwadzieścia pięć lat temu. Teraz spekuluje się, że udział Öcalana w rozwiązaniu partii kurdyjskiej może doprowadzić do jego uwolnienia. Turecki minister spraw zagranicznych uznał, że decyzja partii kurdyjskiej o zakończeniu działalności jest historyczna i ważna dla pokoju w regionie. Obecnie populacja Kurdów liczy około czterdziestu milionów ludzi. Zamieszkują tereny Turcji, Iraku, Iranu i Syrii. Są jednym z największych narodów świata, który nie ma własnego państwa.
Premier Albanii wygrywa wybory do parlamentu po raz czwarty. To pierwszy taki przypadek w historii tego kraju. Jego partia socjalistyczna zdobyła ponad pięćdziesiąt procent głosów, opozycja poniżej czterdziestu procent. Jej lider i były premier mówi o kupowaniu głosów przez rząd i zapowiada, że nie uzna wyniku wyborów. Wzywa także swoich zwolenników do protestów. Lider opozycji sam jednak mierzy się z zarzutami o korupcję. W związku z tym zatrzymano go w zeszłym roku i umieszczono w areszcie domowym. To doprowadziło do serii masowych protestów w Albanii. Tegoroczne wybory miały mu pomóc w powrocie na scenę polityczną. Przy jego kampanii zatrudniono człowieka, który miał udział w ostatnim sukcesie wyborczym Donalda Trumpa. Po przeliczeniu głosów podano jednak, że wybory wygrała partia dotychczasowego premiera, a obserwatorzy z O B W E określili głosowanie jako dobrze zorganizowane. Dostrzegli jednak nieprawidłowości w trakcie kampanii. Wśród nich szeroko zakrojone zastraszanie i nadużywanie zasobów publicznych. W Niemczech zakończył się spór rządu federalnego z rodziną ostatniego cesarza kraju. Trwał dokładnie dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Sprawa dotyczyła prawa do własności prawie trzydziestu tysięcy dzieł sztuki z prywatnej kolekcji ostatniego cesarza Niemiec, Wilhelma drugiego Hohenzollerna. Władca ustąpił z tronu w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, a jego majątek przejęły władze nowo powstałej Republiki Weimarskiej. Według ministra kultury Niemiec przedmioty, o które toczył się spór, mają kluczowe znaczenie dla sztuki i historii kraju. Większość z nich jest aktualnie w muzeach. Wśród eksponatów są portrety władców czy zastawy stołowe z połowy osiemnastego wieku. Praprawnuk cesarza Wilhelma drugiego domagał się zwrotu tych przedmiotów i rekompensaty finansowej od rządu za przejęte nieruchomości. Ostatecznie stronom udało się dojść do porozumienia. Zgodnie z jego treścią dzieła zostaną w muzeach i będą dalej dostępne dla zwiedzających. W przyszłości trafią do nowo utworzonej Fundacji Kolekcji Sztuki Hohenzollernów. To było World in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief, wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.